Jest już z nami pierwszy nasz dzisiejszy gość, poseł Koalicji Obywatelskiej Franek Sterczewski. Dobry wieczór, panie pośle.
Dobry wieczór, cześć, witajcie.
I na początku zadam pytanie związane z tym tematem, który widzimy na naszych obrazkach, na naszych ekranach, tak? Czyli to, że spółka Nord Stream 2 ogłasza upadłość, jest to efekt sankcji nałożonych przez Zachód. Można powiedzieć nareszcie, można powiedzieć w końcu. Natomiast no właśnie, jeżeli chodzi o tą reakcję Zachodu, na początku był wielki, wielki taki optymizm tego, co się może wydarzyć. Następnie znów pesymizm, stwierdzenie, że Zachód się wycofa, natomiast ostatecznie Zachód wprowadził wszystkie sankcje i efekty mamy już teraz namacalne i te efekty są bardzo szybkie, w związku z tym chciałbym się właśnie pana o to zapytać, biorąc pod uwagę narrację, która się tworzyła wcześniej w polskich mediach, czy jest to ten moment, w którym Zachód rzeczywiście pokazuje swoją siłę i utwierdza przekonanie do siebie w społeczeństwach takich na przykład jak polski.
No właśnie, Władimir Putin, którego uważam, że nie powinniśmy nazywać prezydentem, lecz dyktatorem, dwóch rzeczy nie docenił. Po pierwsze, wielkiej odwagi, wielkiej siły i determinacji Ukrainek i Ukraińców i ich zdolności do samoorganizacji, obrony Kijowa i innych miast. Niesamowitego, fenomenalnego moim zdaniem przywództwa Wolodymyra Zełenskiego i całej jego ekipy. To jest po prostu wielkie, wielkie zaskoczenie dla nas wszystkich, ale chyba dla Putina najbardziej. A po drugie, Putin nie docenił mobilizacji, solidarności i szybkiej reakcji Zachodu. I to jest też rzecz, która nas wszystkich szokuje bardzo pozytywnie, bo cały czas słyszymy od wielu polityków europejskich, ale no, eurosceptycznych, takich jak pani Marine Le Pen, Viktor Orban, Salvini, którzy, prawda, przyjaźnią się z Władimirem Putinem. Od wielu polityków krajowych naszych słyszymy, że to jest Unia Europejska jest jakąś wyimaginowaną wspólnotą i tak dalej.
Panie pośle, natomiast jeżeli chodzi o polityków krajowych, to jakich by pan poseł mógł wymienić, jeżeli chodzi tutaj o pańską opinię w tym temacie, którzy według pana prezentują takie stanowisko?
A tu nagle, to znaczy ja uważam, że to nie jest moment, żeby wskazywać, kto prezentuje takie stanowisko. Wszyscy wiedzą, kto no, kto przyjmuje stanowisko eurosceptyczne, kto niszczy praworządność, przez kogo Polska płaci miliony euro kary dziennie przez istnienie nielegalnej Izby Dyscyplinarnej, ale to nie jest moment na tego typu rozliczenia. Teraz musimy wszyscy zakasać rękawy, współpracować i robić wszystko, co w naszej mocy, żeby ogarnąć tą sytuację, pomóc Ukrainkom, Ukraińcom i innym uchodźcom, którzy trafiają do nas, a jest tych osób już ponad 400 tysięcy, to jest gigantyczna liczba, a będzie ich jeszcze więcej, dlatego tutaj musimy robić, co możemy. Ja teraz jestem w jednej ze szkół w Warszawie. Tutaj będzie właśnie nocowała grupa uchodźców. Udało nam się załatwić dzisiaj kilkadziesiąt materacy i innych takich artykułów niezbędnych do przeżycia, więc po prostu robimy, co możemy. Spędziłem kilka ostatnich dni na granicy razem z Fundacją Ocalenie, z Biurem Rzecznika Praw Obywatelskich. Monitorowaliśmy sytuację, sprawdzaliśmy stan przygotowań do okiełznania tego kryzysu uchodźczego. I to jest niesamowite, że widzimy wielkie, pospolite ruszenie Polek i Polaków, którzy angażują się, robią zbiórki, robią co mogą, pomagają. To jest po prostu fenomenalne. Naprawdę Polska pokazuje swoją najlepszą twarz. Zdajemy egzamin na solidarność po prostu na piątkę z plusem albo szóstkę, ale jeśli chcemy się przygotować na właśnie kolejnych uchodźców, no to potrzebne są konkretne tutaj no, korekty systemowe i potrzebna jest koordynacja i aktywna rola rządu w tej sprawie. O co apeluję w interpelacjach. Dzisiaj opublikowałem raport ze swojej wizyty na granicy, więc robimy, co możemy, pomagamy na co dzień i działamy, żeby też po prostu cały system dobrze funkcjonował.
No właśnie, zauważył pan, że rzeczywiście Polacy jako naród zareagowali bardzo dobrze, nie tylko na poziomie państwowym, ale także na poziomie zwykłych ludzi, organizując pomoc. Co do tej pomocy też, skoro pan już o tym wspomniał, chciałbym szybciutko przypomnieć naszym widzom o naszej stronie, którą prowadzimy w celu zebrania informacji na temat ludzi, na temat organizacji, które pomagają, mypolitics.pl/ukraine, odsyłamy tam Państwa.
Natomiast właśnie tak, dajemy lajka, <laughs> dajemy lajka, natomiast przejdziemy jeszcze do pytań oczywiście o bieżącą politykę, ponieważ jest wojna, tych pytań się nie da uniknąć. Oczywiście chciałoby się cały czas pomagać uchodźcom, chciałoby się tę akcję robić, ale to też jest bardzo istotne w obliczu tego, co się dzieje, ponieważ pewni ludzie muszą ponieść konsekwencje swoich działań, pewne rzeczy się muszą wydarzyć. W związku z tym, czy nie uważa pan, że to, co się teraz dzieje na Ukrainie, biorąc pod uwagę to, że Zachód widzi prawdziwą twarz Rosji, to, do czego ona jest zdolna, nie doprowadzi nie tylko do resetu relacji świata Zachodu z Rosją na takie, jakich jeszcze wcześniej nie znaliśmy w historii, ale również zmieni pewien układ sił w Europie, ponieważ tak jak wspomniał pan na przykład nazwisko Viktora Orbana, to rzeczywiście takie postacie mogą już być wykluczone z polityki europejskiej, może nie całkowicie, no bo Węgry, dopóki również Viktor Orban jest premierem Węgier, partycypują na przykład w Unii Europejskiej, natomiast takie osoby mogą trafić na margines polityki europejskiej.
No i myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, żebyśmy pamiętali, że te decyzje, którą podejmują w tym momencie państwa, zależą od głów państw. To znaczy uważam, że problemem nie są Węgry, nie jest społeczeństwo węgierskie, tylko jest Viktor Orban, który no po prostu jest demokratycznie wybranym premierem, ale robi wszystko, żeby te demokratyczne filary podważyć. Też wchodzi w spory z Unią Europejską i w tym momencie uważam, że to jest zadziwiające, że no, nie wspiera Ukrainy, nie chce jej pomagać w tej sytuacji. No, maski opadają i okazuje się, kto tu jest prawdziwym przyjacielem demokracji wolnego świata, a kto jest przyjacielem Putina. I mam nadzieję, że to oznacza, że w zbliżających się wyborach po prostu Orban przegra i że no, demokratyczne rządy wrócą na Węgrzech. I no, uważam, że to jeszcze za wcześnie, żeby to wszystko tak przewidzieć, ocenić, ale mam nadzieję, że ta sytuacja no, wesprze wszystkie ruchy prodemokratyczne w Europie, w Polsce i na świecie. No bo po prostu jaskrawo widzimy, czym się kończy dyktatura, czym się kończy autorytaryzm, czym się kończy państwo sterowane przez jednego człowieka zapędzonego w kozi róg, który nie może się pogodzić z porażką, który poświęci wszystko, żeby dla władzy.
Panie pośle, powiedziałby pan, że Viktor Orban to jest dyktator, czy...
Ja tak nie nazwałem. Putin jest dyktatorem, a Orban jest demokratycznie wybranym premierem, który no, sprawuje, no, można powiedzieć, że który podważa demokratyczne instytucje państwa, zawłaszcza media. No, niestety nasza rodzima partia rządząca, tak jak zresztą wiemy, w sojuszu, która jest w sojuszu, również podejmuje podobne kroki, ale musimy pamiętać, że to są błędy. Nie możemy po prostu pozwolić na to, żeby w jakimkolwiek państwie na świecie dochodziło do takiego jednowładztwa, do takiego no właśnie imperialnego caratu jak w Rosji, bo po prostu tak się kończy po prostu, tak się kończą te próby przywracania tych autorytaryzmów i to jest jaskrawy przykład właśnie kryzysu demokracji. Mam nadzieję, że ta sytuacja będzie dla nas taką szczepionką i że tym bardziej będziemy od tego typu mechanizmów jak zawłaszczanie sądów, cenzurowanie mediów, pałowanie protestujących obywateli czy innych zjawisk, że to nas uczuli i że nie będziemy na to pozwalać rządzącym w żadnym europejskim kraju oraz i na świecie.
Miejmy nadzieję, że rzeczywiście też Zachód na stałe zmieni swoją politykę względem Rosji. Natomiast właśnie jeżeli chodzi o pomoc uchodźcom z Ukrainy, dzisiaj była taka ciekawa interpelacja posła Berkowicza w tej sprawie, który pytał o Polaków, którzy koczują na granicy z Ukrainą i właśnie to jest świeża rzecz, świeża sprawa i pojawiło się to w mediach, w związku z tym chciałbym się zapytać, czy ma pan jakiekolwiek informacje na ten temat, ponieważ tu się pojawiają stwierdzenia takie jak kierowcy, pracownicy, turyści, po prostu Polacy, którzy wyjechali tymczasowo na Ukrainę, czy to w interesach, czy to w sprawach wypoczynku, więc czy również coś o tym państwo jako parlamentarzyści wiedzą i czy ewentualnie, jeżeli są takie przypadki, to coś się w tej sprawie dzieje?
Oczywiście musimy pamiętać, że skoro całe państwo jest objęte działaniami wojennymi, to wszyscy obywatele bardzo różnych narodowości po prostu z niego uciekają. W związku z tym to nie są tylko Ukraińcy i Ukrainki, to są również właśnie Polacy, to są Czesi, Turcy, obywatele Wielkiej Brytanii, Kanady, ludzie naprawdę z całego świata. No po prostu jeśli mamy milion ludzi, no to mamy po prostu statystycznie jakiś zawsze przekrój przedstawicieli bardzo różnych narodowości. I to się dzieje i te wszystkie nacje stoją w tych gigantycznych kolejkach wielokilometrowych. Teraz Z tego co wiem, przynajmniej 24 godziny, a nawet do kilku dni czeka się na każdym przejściu. I to, co jest dzisiaj naprawdę priorytetem, to stworzenie pomostu humanitarnego, który mógłby przekazywać ze strony polskiej na stronę ukraińską pomoc humanitarną, jedzenie, picie, koce, naprawdę takie podstawy. Rozmawiałem z Polskim Czerwonym Krzyżem, z innymi organizacjami pozarządowymi z polskiej strony. Jest pełna gotowość do przekazywania tej pomocy, ale żeby to zrobić lege artis, z błogosławieństwem Straży Granicznej, to z drugiej strony musi być taki partner z doświadczeniem humanitarnym, właśnie jak Ukraiński Czerwony Krzyż i tak dalej. Staramy się ustalić, jak ta sytuacja wygląda, staramy się nawiązać te łączności. Ja po prostu jestem w kontakcie z posłami ukraińskimi. Oni też starają się tą sytuację rozwiązać, zmobilizować, skoordynować. Więc no, robimy co możemy, żeby ten najważniejszy priorytet, jakim jest uruchomienie tych pomostów humanitarnych, uruchomić. To powinno być naprawdę na przedwczoraj, bo każdy kolejny dzień bez udzielenia pomocy tej drugiej stronie, no to jest ryzyko po prostu utraty życia i zdrowia. No musimy pamiętać, tam są kobiety, dzieci, małe dzieci, całe rodziny, które od kilku dni stoją na mrozie, tak? Tam jest -5 w nocy i nic nie mają, prawda? Niektórzy stoją w samochodach, ale są tłumy ludzi, tysiące ludzi, które stoją po prostu, koczują i czekają po prostu w kolejce no i czekają na możliwość ucieczki z terenu objętego wojną. Dlatego tutaj również złożyłem interpelację do ministra spraw wewnętrznych, bo jednym z takich prostych motywów, żeby tą sytuację przyspieszyć, to po pierwsze przyspieszenie procedur, uproszczenie ich, a po drugie niektóre przejścia graniczne mają wspólną odprawę, jak na przykład w Budomierzu, czyli jednocześnie strażnicy graniczni z Ukrainy i z Polski sprawdzają jakichś obywateli i to idzie bardzo szybko. A w niektórych przejściach, tak jak w Medyce, te przejścia, te odprawy są osobno, bo jest jeden budynek Straży Granicznej Ukraińskiej, potem kilkadziesiąt metrów dalej jest dopiero polska placówka i zanim ci ludzie przejdą, zanim dwie straże to sprawdzą, to dodatkowo mija czas. To jest naprawdę niepotrzebne. Jesteśmy w sytuacji naprawdę wyjątkowej i każdy motyw, każde usprawnienie tego systemu i zwiększenie przepustowości to jest po prostu ratowanie ludzkiego życia. Dlatego też W każdy możliwy sposób, telefonami, SMS-ami, interpelacjami apeluję do rządzących, żeby po prostu robili co mogli, usprawniali tę sytuację systemowo, no bo po prostu nie mamy więcej czasu. Po prostu każdy dzień zwłoki jest naprawdę, nie możemy sobie na to pozwolić.
Miejmy nadzieję, że usprawni się ten proces przerzucania uchodźców z Ukrainy do Polski, natomiast już powoli kończąc naszą rozmowę, chciałbym się dopytać też o to, czy według Pana, jeżeli chodzi o to, jak jakby Putin, bo mówił Pan też o tym, że decyzję podejmuje jedna osoba, amerykański wywiad stwierdził, że Putin możliwe, że jest psychicznie chory, jest odcięty od świata troszeczkę i rozmawia głównie ze swoimi pochlebcami. I teraz również strona rosyjska wygłosiła, iż w bodajże sierpniu tak naprawdę bredzą na temat takiego szczytu antyfaszystowskiego, co w ogóle nie ma żadnego przełożenia na rzeczywistość. Czy uważa Pan, że problemem jest również to, że część osób na szczytach rosyjskiej władzy tak ogólnie rzecz ujmując lekko może zwariowała nawet albo zatkwiła się w jakichś swoich chorych ambicjach i biorąc pod uwagę protesty rozlewające się po całej Rosji, tam również możemy się spodziewać zmiany.
To znaczy, myślę, że za wcześnie, żeby to tak szybko oceniać. Ja też uważałbym tutaj na słowa, bo oczywiście, tak mówiąc kolokwialnie, możemy powiedzieć, to są objawy szaleństwa, ale no, trzeba być lekarzem, żeby określić, czy mamy do czynienia z chorobą psychiczną, która jest, myślę, że bardzo ważną sprawą i myślę, że to byłoby takie zbyt proste wyjaśnienie, że och, proszę, oszalał i tak działa, ale to jest zbyt, zbyt proste. No, wielokrotnie w historii widzieliśmy takie przypadki, że dyktator, autorytarny władca, król po prostu robił wszystko, był w stanie poświęcić każdą wartość, każdą osobę, każdą rzecz dla utrzymania władzy. Po prostu metodą spalonej ziemi, metodą po nas choćby potop, po prostu trzymając się kurczowo tej władzy. Ale ja się cieszę, że udaje się przełamać ten jakby to powiedzieć, tą jakby to powiedzieć, szklaną kopułę, która była nad Rosją, przez to, że właśnie media tam są zawłaszczone przez jedną partię, jednego prezydenta, no to obywatele Ukrainy no, wielu rzeczy nie wiedzieli, przepraszam, obywatele Rosji, więc teraz budzą się w ciężkim szoku, co się dzieje. Metro nie działa, banki nie działają, rubel leci na łeb, na szyję. No i tu jest niesamowita robota Anonymous i wszystkich internautów, internautek, między innymi z Polski, którzy na przykład przy pomocy Google Earth wpisują, czy Google Maps wpisują w recenzję restauracji to, co się dzieje na Ukrainie, że każda możliwa sytuacja jest wykorzystywana do przemycania prawdy o wojnie na Ukrainie i o tym, że Rosja jest po prostu najeźdźcą i dokonuje inwazji łamiącej prawo, niszczącej miasta i życia. I mam nadzieję, że to spowoduje, że właśnie rosyjskie społeczeństwo się przebudzi i to się dzieje. Oni protestują i to jest imponujące, bo musimy pamiętać, że mamy tam do czynienia z państwem naprawdę policyjnym, potwornie brutalnym. Widzieliśmy to samo w Białorusi w zeszłym roku i ci ludzie naprawdę wiedzą, co robią, wychodząc na ulicę, sprzeciwiając się takiej władzy. To jest poważne ryzyko. Musimy pamiętać, co się dzieje z Aleksiejem Nawalnym, który również będąc najgłośniejszym głosem na opozycji, no, przypłacił to niemal życiem, a teraz siedzi w łagrze. Za co? Za to, że mówił prawdę i krytykował władzę. To jest po prostu straszne, więc podziwiam odwagę tych Rosjan, którzy sprzeciwiają się teraz Putinowi, bardzo im kibicuję i również musimy pamiętać, że to Putin jest wrogiem, a nie Rosjanie i Rosjanki. Dlatego uważam, że w naszym interesie, w interesie po prostu pokoju na świecie i Europy jest wspieranie każdego antyputinowskiego ruchu w Rosji i mam nadzieję, że nawet w tym imperium zła, którym jest dzisiaj Rosja, kiedyś ta demokracja zwycięży, ale jeszcze jesteśmy daleko od tego. Przede wszystkim dzisiaj wspierajmy Ukraińców, Ukrainki w każdy możliwy sposób, wspierajmy zbiórki, wspierajmy pomoc, organizujmy się, pomagajmy tym wszystkim ludziom w naszych miastach, bo uchodźcy zaraz będą naprawdę w całej Polsce i będą potrzebowali mieszkań, wsparcia szkół, opieki medycznej i tu też potrzebujemy szybkich zmian legislacyjnych <clears throat> i róbmy wszystko, żeby naprawdę Ukraina tę wojnę wygrała. Ja w to naprawdę wierzę, ale no byłby to fenomen na skalę świata, że taki Dawid pokonał Goliata, ale wciąż nie przesądzajmy, jesteśmy daleko od tego. Róbmy swoje, wspierajmy Zełenskiego i całą jego ekipę i miejmy dobrą nadzieję.
Walczmy z rosyjską dezinformacją, nawet właśnie poprzez publikowanie recenzji na Google Maps. Wspierajmy Ukrainę, wspierajmy prezydenta Zełenskiego. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był poseł Franek Sterczewski.
Trzymajcie się, dzięki serdecznie. Sława Ukrainie!